Dzień dobry.
Witaj, dzień dobry. W ten piękny, kurwa, listopadowy dzień. Mam nadzieję, że wam też się tak samo nie chce jak mi, jak nam.
Jak nam?
Nieważne. Przychodzimy do was z tematem. Tematem chujowym i nieciekawym.
Ciekawym.
To jest tragedia.
To jest
To jest dramat, kurwa.
Więc mamy dramę Queen of the Black kontra kto?
kontra Hot Bloody Lones, czyli Lines.
Polonez! Witamy, jak tutaj jesteś oczywiście, musisz zasubskrybować, Karolu. Przycisk subskrybuj pięknie będzie się komponował na twojej bluzie, bo jest piękny kontrast.
Zielonej.
Oczywiście musimy powiedzieć o naszym sponsorze, czyli Locha Prośna Design, kurwa. <laughs>
Mamy kurwa sponsora? Nie, a tak serio to kurwa naszym sponsorem dzisiejszego odcinka jest Herbapol.
Tak.
2 dni temu powstała drama Queen of the Black vs Hot Bloody. O co mogła powstać drama?
Tutaj powiedzieć nic dobrego.
Słuchajcie, Hot Bloody Lines na swoim Instagramie, na którym zebrało około chyba tam 13 tysięcy obserwujących, udostępniła na Instastory stare, ponoć stare brudy Queen of the Black, stare screeny, jakieś dramy, jak pali blanta, ponoć to...
Ło, całe mnóstwo. Wiesz to, jakby to jeszcze było coś nawiązujące do obecnych sytuacji, a to chuj, kurwa, po prostu se wpierdoliła jakieś stare screeny.
Tak, po prostu. Słuchajcie, generalnie drama polegała na tym, że jak ona je wstawiła, według Julki, <laughs> Juleczki, według naszej Juleczki, ona tylko dlatego to wstawiła, bo Hot Bloody Lines chciała się z nią spotkać wiele razy, a ponoć Queen of the Black ją spławiała.
Ty, mordo, jak ona jej takie dymy robi, jak ona ma tylko tam 13 tysięcy obserwujących, my mamy 20 tysięcy subskrybentów.
Julka stwierdziła, że słuchaj, ja już jestem pełnoletnia, wrrr, ja będę to wszystko teraz zgłaszała, wrrr, i słuchajcie, i stwierdziła, że...
Każdą jedną osobę, ktokolwiek screena jakiegoś wstawi, ja na każdego zapierdalam do prokuratury.
Już dzwonimy do prokuratury.
I teraz słuchajcie, znowu będziemy się wypowiadać obiektywnie, tak jak na to spojrzymy, ale Julka poprosiła ją, żeby nagrała przeprosiny, to wtedy może nie zgłosi tego do komendy w policji w Piasecznie. Ale
Więc w sumie przeprosiny wyglądały na zasadzie jeden kafelek to za mało, pamiętaj, muszą być 4 kafelki, jak robisz przeprosiny.
jednego kafelka! 4.
Ale dobra, powiedzmy wprost, te przeprosiny były tak na odpierdol, że coś na zasadzie, kurwa, kopnąłeś brata w gałkę oczną i matka mówi, przeproś go.
Tak. Przepraszam.
No i takie...
Później przyznała, że zrobiła to. Dlaczego?
Żeby się odpierdoliła.
Tak.
Ale to było widać takie bardzo zbyt na odczepkę, już można było trochę wykorzystać swoje gry aktorskie.
Chcę tylko powiedzieć do każdej osoby, która chciałaby popełnić znowu ten błąd, bo jest teraz o mnie strasznie głośno i każdy wyciąga nawet takie stare screeny, bo chce mieć swoje 5 minut, jak jest o mnie głośno i tak dalej. I ja właśnie jadę to zgłosić i chcę was ostrzec, że każda osoba, która wypowie się na mój temat albo udostępni Jakieś screeny, po prostu wypowie się na mój temat, zniesławiając mnie, albo powie fake informację, dostanie pozew, albo poniesie za to ogromne konsekwencje.
Każda osoba, która udostępnia jakiś screen, każda osoba, która ją zniesławi i tak dalej. Ale zniesławienie nie polega na tym, że na przykład powiesz prawdę. No przykładowo, nie zniesławiasz kogoś na przykład, nie wiem, kurwa, jak o, coś ukradł i go nazwiesz złodziejem, co nie?
Tak, to nie jest zniesławienie. To nie jest zniesławienie.
To nie jest zniesławienie,
To tyle. Co do konta, które było zhakowane, jadę to zgłosić właśnie na policję, ponieważ to była wielka przesada z tym włamaniem mi się na konto, mam IP osoby, mam dane Instagrama i tak dalej, więc droga osoba następnym razem uważa, jak chce zrobić mi jeszcze większą dramę i zrobić ze mnie rasistkę.
To nie będą ogromne konsekwencje, bo biorąc pod uwagę nasz aktualny system, kurwa, sądowniczy, który jest dziurawy jak cheddar, kurwa, to tak nie wejdzie.
który jest dziurawy. Jak kroksy.
I ja do waszego rządu nic nie mam. Tylko żeby tych komunistów nie dopuszczali do władzy.
Plus dodatkowo włamanie się na konto, jak mogłeś, bardzo karalne. Już mam wszędzie dwuetapowe, że tak powiem, wiecie,
No i tutaj trzeba ten moment poruszyć. W bardzo wielkim skrócie. Uwaga, będzie historyjka.
Oj, lubię historyjki, są zajebiste.
Nasza, kurwa, biografia będzie dzisiaj.
O, no tak, fakt.
Nasza biografia, słuchajcie.
Mieliśmy sobie kiedyś kanał, który bardzo fajnie się zaczął rozwijać. Tak przychodziło dziennie na niego 300, 500, czasami nawet 700 już osób. Dochodziliśmy już tak do 40 tysięcy. Zajebali nam to konto.
Kuba, sprawa trafiła wtedy do prokuratury. Jakie były koniec końców konsekwencje?
Umorzyli.
założenie i po prostu załatwiam każdą sprawę, więc uważajcie, co robicie.
Ale możemy sobie jeszcze tak wspomnieć a propos jednej rzeczy. Julka bardzo nie chce, żeby cokolwiek o niej mówić w internecie.
Ale tak się nie da.
Jesteś w tym internecie, bierzesz w nim czynny kurwa udział, jesteś influencerką, więc jak nie chcesz, żeby się o tobie mówiło, to przepraszam bardzo. Nawet kurwa jak będziesz żebrała na ulicy, to o tobie ktoś coś powie. Jak będziesz pracowała w Biedronce, też o tobie ktoś coś powie, kurwa.
Właśnie dojechałam, zaraz idę już, tylko chciałam powiedzieć, że nazywanie mnie 60 jest totalnie bez sensu, ponieważ bronię samej siebie za to, że jestem oceniana i no po prostu ludzie się o mnie wypowiadają fałszywe rzeczy i albo udostępniają screeny, no to jak przepraszam bardzo, mam inaczej to załatwić, skoro inaczej te osoby nie chcą tego załatwić. 60 to jest jak ktoś sprzeda ziomka na policji, jak sprzedaje towar, więc Odróżniajcie rzeczy.
Nie, Julko.
Ja pierdolę, gdzie ja trafiłem?
Artykuł 60 Kodeksu karnego to nie jest, że ziomo na policję, że dragi i narkotyki.
Skrócie, kurwa.
Wiedzieć więcej, ponieważ cały czas nad tym pracuję.
Aha, gówno tam wiecie.
Ogólnie ona usunęła, tak jak mówiłam, wszystko i wstawiła kolejne screeny, więc
Tak, sytuacja wygląda na tej zasadzie, że jak ona dała tę przeprosinę <clears throat> i Julka stwierdziła, że przeprosiny mają być na ile?
4 kafelki.
4 kafelki, nie 1, 4. Hot Bloody stwierdziła, że w takim razie ona pierdoli ten stragan i kurwa ma w to wyjebane, skasowała tamte przeprosiny.
Kafelek, no. Zresztą typiara jest taka jakaś szemrana, kurwa, że się nie dziwię. Po pierwsze, że jej przeprosiny tak wyglądały i że się wkurwiła z jednej strony, bo no sami widzicie, co za dziewczyna.
Udostępniła wtedy kolejne screeny, po czym Julka stwierdziła, że jebać, jadę to zgłosić.
ja jakby byłam wyrobić paszport, ponieważ w dalekiej przyszłości chcę gdzieś wylecieć,
No a jak ona jedzie robić paszport, bo w niedalekiej przyszłości chce gdzieś pojechać?
Co prawda do tej Grecji nie potrzeba paszportu, z tego co się dobrze orientuję.
Tak, ponoć nie. Więc to nie chodzi o Grecję.
Więc to na pewno nie o to chodzi, ale powiedzenie, kurwa, że idę wyrobić paszport.
czego chyba nie muszę się tłumaczyć, że w ogóle potrzebuję paszportu.
Ale chuj was to w sumie obchodzi, po chuj mi ten paszport, ja się nie muszę z tego tłumaczyć.
Tak. No to w sytuacji, że będąc w sklepie, dzwonię do Kuby, Kuba odbiera i mówi, co tam mordo, a ja mówię, stary, nie mogę gadać, jestem w sklepie. To tak wygląda, jeżeli Julka nie chce, żeby ludzie na przykład dowiadywali się, byli ciekawi, dlaczego ten paszport, to kurwa po prostu tym nie mów.
Hackerman.
Dziewczyny się pokłóciły w skrócie też na prywatnych wiadomościach, po czym tamta wysłała zdjęcie, które niestety muszę się zamazać.
Julka stwierdziła, że nie będzie tego wstawiać, a ta Blondi stwierdziła, że a w sumie powstawiam wszystko, bo czemu nie.
Do tego Hot Bloody Lines dała bardzo... I to jest ten screen. Ja go chcę przeczytać, bo ten screen jest ważny, bo mogą powstać kontrowersje na temat tego screena.
Dobrze, no to lecimy.
Nie manipuluj mną. Zacznijmy od tego. Hot Bloody Lines to napisała do Queen of the Black. Queen of the Black odpisała: czy chuj wszystko zostaje, ja wyrobiłam paszport, jadę tam gdzie miałem i zaktualizuję, jak wygląda sytuacja. I dopisek Hot Bloody Lines, Bones, to Bones jest, nie Lines. O, Juleczka jednak jedzie za granicę za wasz hajs.
I tutaj właśnie można powiedzieć tak, to jest kwestia interpretacji, bo można sobie pomyśleć, że jedzie do tej Grecji, że jedzie kurwa do prokuratury zgłosić, albo że w przyszłości ma plan, żeby spierdolić za granicę.
Tak. Ten screenshot był taki niejednoznaczny.
Więc tutaj tak kurwa...
Czasami krytykujemy Queen of the Black. Ja bym tutaj stanął po stronie Queen of the Black, jeżeli chodzi o...
Tutaj akurat jednak kwestia interpretacji, my to rozumiemy na kilka sposobów, nie wiemy, który jest prawdziwy, więc...
Tak. No.
I za kolejne screeny właśnie lecę to zgłosić, właśnie dojeżdżam i chciałam tylko powiedzieć, że oczekiwałam od niej szczerych przeprosin i wtedy powiedziałam, że to usunę, a nie przeprosin. No, ogólnie to sorry.
Maja i Pysia, oni mają neutralny kontakt, ogólnie to przepraszam.
Dobra.
Znaczy wiesz co, można się naprawdę zmieścić w jednej. Jeśli coś jest naprawdę szczere, to wystarczy jedna, nie cztery. Ale to jest już trochę
Ale to już jest trochę...
podkoloryzowała typiara z tymi, że musi być na cztery. To jest podkoloryzowane.
Po prostu, żeby to było szczere i żeby ona wiedziała, że popełniła błąd. Więc ja po prostu chciałam, żeby mnie przeprosiła szczerze oraz za akcję na TikToku i te 4 kafelki wystarczyłyby, żeby wyjaśniła, a nie jedno story. No sorry, tak jak wcześniej mówiłam.
Ponoć przez te stare screeny właśnie Julka straciła dwóch znajomych, czy tam dwie bliskie osoby.
Kolejne, kurwa, coś za dużo tych bliskich osób ma, bo co chwilę kogoś traci.
Nie patrzymy, bo nie znamy jej, tak?
No ale no skoro tak szybko się od ciebie odwracają,
Ale to nie są bliscy znajomi. Mówiliśmy już ci to, Julko, wprost, że jeżeli masz aż takie problemy w internecie, to nie ma problemu pójść zarabiać normalne pieniądze.
to są raki. Nikt się nie będzie przypierdalał, chyba że źle resztę wyda.
I kto jest zebeściak? Kto jest zebeściak, pyta. Ty. Jaki ty, pan? I pełnym zdaniem.